No i jesteśmy, a właściwie ja jestem z Piotrem i z Pawłem. Cześć wam.
Cześć.
Cześć.
Jak się macie?
Bardzo dobrze. W sumie mija rok, od kiedy nie siedzieliśmy przed kamerą, mniej więcej.
No właśnie.
O tym zaraz pogadamy, bo ja chcę wiedzieć, o co chodzi, ale zacznijmy na spokojnie od, od epidemii, na spokojnie od epidemii. Jak, jak wam się żyje? Już przestańcie kaszleć. Jak wam się żyje w czasie kowida?
Ciężko było na początku, można, może ja zacznę.
No.
E, ciężko było bardzo na początku. E, tak, e, ciężko, tak.
Nasze koty hałasują, jakby co, to, jakby co to koty.
E, ciężko było na początku.
Nie szkodzi.
E, pierwsze tygodnie tak naprawdę na przykład dla mnie były totalną katastrofą e, psychologiczną przy lockdownie, no bo ja jestem takim człowiekiem, że muszę gdzieś pójść, gdzieś coś załatwić, z kimś porozmawiać i tak dalej, a to nagle siedzi się w domu i...
I to praktycznie cały czas w domu
Mhm.
No tak.
siedzieliśmy, więc naprawdę było ciężko, jeśli o to chodzi. A teraz, no jedyne to jest, co jest ciężkie, to to, że zamknęli nam właśnie siłownię i to jest dla nas największym problemem. Kiedyś zaczęliśmy chodzić.
Rozumiem to, mam, mam tak samo. Mam tak samo, ten sam ból, rozumiem to.
Rozumiesz nas bardzo dobrze.
Ja pierwsze co mówię, no nie, tylko nie siłownię.
No właśnie.
Hmm.
Ale są i pozytywy, jeśli można tak nazwać albo powiedzieć, ponieważ w sumie też zrozumieliśmy z Pawłem we dwójkę, że przebywanie dwadzieścia cztery godziny na dobę we dwójkę nie sprawia nam żadnego problemu i nie musimy zamykać się na przykład w osobnych pokojach, żeby ze sobą wytrzymać.
No.
No, to był taki temat.
Jesteście, jesteście starym, jesteście starym małżeństwem.
Się kochamy.
No, już dosyć stary.
W sensie, bo ja, bo
Znaczy,
Prawie, no.
ja myślę sobie, że to jest taka, taki syndrom właśnie już bycia bardzo długo razem, bo to na początku nie jest takie łatwe, a już jak to rzeczywiście już są ze sobą ludzie bardzo, bardzo długo, a to już wtedy wszystko jedno, czy on siedzi obok, czy sra obok, czy cokolwiek.
no coś w tym jest.
<laughs> Coś w tym jest.
No,
Nie wiem, czy sześć lat można powiedzieć, że to jest bardzo długo. Chociaż w sumie jak była nasza pierwsza rocznica, to myśleliśmy o tym, Boże, jak będziemy mieli szóstą rocznicę, ile to już czasu wtedy minie. A teraz się patrzy na te sześć lat z perspektywy naszych znajomych, którzy są ze sobą dwanaście piętnaście lat, więc ta perspektywa się zmienia.
Ale niektórzy mówią, że u gejów trzeba mnożyć razy siedem, więc sześć razy siedem to jest ileś tam.
no właśnie, to jesteśmy już starym małżeństwem, no.
No właśnie, czyli wytrzymaliście, wytrzymaliście jakoś ze sobą. Yy, ale właśnie, no dobra, pogadajmy w końcu o tym. Dlaczego nic się u was nie dzieje? Nie ma żadnych filmików, nie ma nic, yy, żadnych wygłupów, żadnego... No dla co się, co się kurwa dzieje?
<laughs> Znaczy, nie jest tak, że u nas się nic nie dzieje.
No dobrze, dobrze, rozumiem.
Dzieje się dużo, tyle że
Mhm.
Jesteśmy też trochę po drugiej stronie jakby działania.
mhm. Skoncentrowaliśmy troszeczkę nasze działania na takiej aktywności, jakby to powiedzieć, nie wiem, czy faktycznej, nie tylko tej w sferze takiej blogowej, tylko nawet nie wiem, czy moja praca jest związana z taką działalnością jednocześnie aktywistyczną, czy praca w grupie Stonewall od zaplecza, od nawet, nie wiem, tak jak ja zajmuję się czasami kwestiami facebookowymi, administracyjnymi, czy czymkolwiek innym dla nich,
No. Mhm.
Czy też pomoc właśnie, bo też pomagamy i w sumie zajmujemy się filmikami, jeśli chodzi o grupę Stonewall, Stonewall T V, czyli edukacja seksualna. Tu też jesteśmy trochę w to zamieszani.
Tak.
Jeśli słyszałaś o...
Więc coś, ro- coś robimy cały czas, tylko może nie na naszym blogu, tylko bardziej właśnie poza nim.
Co nie oznacza, że też nie wrócimy do y, tej działalności, no bo w sumie czasami też jest tak, że brakuje nam tego, albo y, myślimy o tym, że może jednak byśmy znowu coś nagrali, ale też mamy takie poczucie, że nic na siłę po prostu.
No właśnie.
Nie mamy jakiegoś takiego parcia na to po prostu.
Bo tak z...
Jeśli coś wymyślimy i stworzymy, i będziemy mieli pomysł na coś, to to zrobimy.
Bo tak zerwaliście też to nagrywanie w sumie tak nagle. To nie było tak, że to spadała aktywność czy coś, tylko to tak właściwie niemalże z dnia na dzień y, y, nagle przestało się cokolwiek pokazywać. Wiecie, ja trochę się obawiałam, bo wiecie, zazwyczaj takie przerwanie nagrywania filmików wspólnych oznacza jedno, że już nie ma wspólnoty, która mogłaby to nagrywać. I takie było moje pierwsze skojarzenie, nawet jakiś czas temu pytałam Charlotte, mówię, czy wiesz, tam oni jeszcze są w ogóle razem? A ona do mnie mówi, że nic nie wie, nic nie wie, więc ja mówię, ja się dowiem, jako reporterka, kurwa, wirusowego YouTube Live się dowiem, no.
Voilà, oto jesteśmy razem, nic się nie działo, nawet nie myśleliśmy o żadnym zrywaniu czy rozstaniu, wręcz przeciwnie, może powiedzieć, że przez ten czas tak jakby to tak zabrzmi, nie wiem, romantycznie, zespoiliśmy się jeszcze bardziej.
No.
Ale to jest prawda, no w sumie...
Nie, żartuję, żartuję.
Mieliśmy tak naprawdę życie bez tego y, ciągłego kręcenia tych filmików, bo my zaczęliśmy kręcić filmiki, zaczęliśmy tworzyć bloga mniej więcej pół roku od tego, jak my w ogóle byliśmy razem. Więc to jest tak naprawdę pierwsza taka długa przerwa, kiedy my nie, kręci, nie, nie żyjemy w związku, w którym kręcimy filmiki i robimy bloga. Więc to był taki test, jak nam będzie się żyło w tym momencie i jak to będzie bez tego bloga tak naprawdę.
Mhm. A czy było trochę tak, że ten blog był um, trochę właśnie takim spoiwem y, waszego związku, że trochę tak, że gdzieś podświadomie jesteśmy razem, no bo musimy być razem dla, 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 dla vloga, dla widzów, dla widzek, bo ja czasem mam takie wrażenie, że niektóre pary tak właśnie ze sobą, to nie jest zarzut, to nie jest też nic złego oczywiście, bo powód dobry jak każdy inny, ale są ze sobą właśnie przede wszystkim dlatego, żeby, żeby robić te, te, ten content, to się ładne słowo content, prawda, nazywa.
Mhm. Znaczy, chyba dowodem na to, że tak u nas nie jest, jest chociażby ta przerwa, no bo od samego prowadzenia bloga, początek tego bloga polegał na tym, że my go założyliśmy dla chyba ułatwienia sobie coming outu, dla ułatwienia zrozumienia naszej rodzinie, naszym znajomym tego, kim jesteśmy, dlaczego jesteśmy, jak to w ogóle wygląda z zaplecza, stąd angażowaliśmy dość mocno naszą rodzinę, znajomych, nawet w tego bloga, gdzie to był na początku blog, bo na nim pisaliśmy, pisaliśmy o własnych odczuciach, uczuciach.
Mhm. Okej. Mhm. Tak.
Potem przerodziło się w to filmiki, żeby pokazać tą radosną życia, radosną stronę życia pary gejów. Dzisiaj też jest tak jakby trochę, że Ta radosna strefa życia gejów, czy lesbijek, czy innych osób nieheteronormatywnych w Polsce nabiera troszeczkę innego znaczenia w kontekście politycznym, no bo sytuacja chociażby polityczna na przełomie ostatniego roku się zmieniła i nawet dzisiaj, gdybyśmy patrzyli na e, kręcone nasze filmiki, to z perspektywy czasu e, inaczej się na nie patrzy dzisiaj i ocenia, jakbyśmy mieli dzisiaj je kręcić.
Tak. Drastycznie.
Znaczy, dzisiaj też by trudno nam było pokazywać takie sto procent happy w sytuacji, kiedy nawet nasza świadoma, świadomość dotycząca praw, a raczej braku tych praw jest zupełnie inna i też się na to zupełnie innej perspektywy patrzy i chociażby z tego względu ta nie przerwa w działalności aktywistycznej, a bardziej przerwa w jej upublicznianiu, blogow-, blogowym upublicznianiu pojawiła się.
Mhm. Ale nikt też, ale nikt też nie mówi, że, że musicie cały czas pokazywać bycie happy.
Znaczy skoncentrowaliśmy
No można też właśnie warto pokazać bycie sad i to, że jest chujowo, że jest beznadzieja, że jest dno, gówno i Polska.
Mhm. Tak, no jeden z naszych ostatnich filmików to pokazał, który w ogóle...
Jeden z ostatnich, które w ogóle upubliczniliśmy, chyba właśnie z rok temu mniej więcej.
Mhm.
Wtedy po tych y, atakach w
W Białymstoku.
Tak.
Białymstoku właśnie na marszu. To był jeden z ostatnich filmików, które udostępniliśmy i właśnie wtedy też pokazaliśmy te wkurzenie.
Tak, no wtedy też opublikowaliśmy tak naprawdę komentarze, które do nas ciągle spływają i one do dzisiaj spływają w kontekście naszego szczęśliwego związku, można powiedzieć, i, i, i w kontrze do tych komentarzy.
Mhm.
I można powiedzieć, że na tym troszeczkę w cudzysłowie zakończyła się albo została, przerwała się nasza działalność, no bo wtedy też zaczęła się tak jakby nasza działalność aktywistyczna od zaplecza, czyli w grupie Stonewall, w mojej pracy i bardziej skoncentrowaliśmy się chyba na, na tym. Dzisiaj też mamy tak jakby przemyślenia, że te doświadczenie na przełomie ostatniego roku jest dla nas mega istotne, czy z grupy Stonewall, czy z, czy z naszej pracy i chcemy być może z powrotem przełożyć to na działalność blogową, żeby pokazać innym ludziom, w jaki sposób też mogą zaangażować się aktywistycznie na rzecz walki o prawa człowieka.
Mhm. Mhm.
I właśnie dlatego nasze nowe vlogi, jeśli jakieś powstaną, na pewno będą inne od tych, które były wcześniej.
Mhm.
Mówicie o, mówicie o pracy w grupie Stonewall i to chyba jest ciekawy dla mnie wątek, bo grupa Stonewall jest y, oceniana bardzo wysoko, jeżeli chodzi o sposób realizacji swojej misji i to, jak działa na rzecz osób L G B T.
To na...
Y, co tam się stało takiego, że, że akurat ta właśnie organizacja, a nie na przykład, no nie, no nie będę wymieniać, żeby się inne nie obraziły, y, y, a nie jakaś inna, mówię oczywiście poza Warszawą, bo Warszawa jest specyficzną sytuacją, zdajemy sobie z tego sprawę, ale właśnie jakaś inna, z innego miasta nie, nie, nie zdobyła takiej popularności i takiego, takich zasięgów, takiego wpływu. Co, co tam się dzieje takiego w tym Stonewall u was, proszę mi powiedzieć natychmiast, że, że, ta, że tak działacie, że to, że to, że to działa. O.
Znaczy, ja nie, my nie czujemy się chyba zbyt bardzo upoważnieni w ogóle, żeby też wypowiadać się w imieniu grupy Stonewall, bo my jesteśmy szarymi członkami.
Ale obserwujecie, ale obserwujecie to, widzicie to, jesteście tam, jakby jesteście świadkami tego, co tam się dzieje. Co tam takiego się dzieje, na czym polega ta magia, yy, że, że, że to tak jest właśnie?
Ja myślę, w, w mojej ocenie magia polega, i to nie jest absolutnie zarzut wobec innych organizacji, bo inne organizacje, tak samo jak grupa Stonewall, działają w swoim tempie, mają swój, brzydko mówiąc, content.
Aha.
I do nas trafia content bezpośrednio grupy Stonewall, jak również innych organizacji typu Miłość nie wyklucza, absolutnie.
Mhm.
My mieszkamy dzisiaj w Poznaniu. Tutaj się przeprowadziliśmy po pierwsze dla naszych znajomych z grupy Stonewall, którzy nas prowadzili też do tej grupy Stonewall, którzy nas zaktywizowali.
Mhm.
Więc nasza ocena nie będzie obiektywna, co takiego super robi grupa Stonewall, a czego nie robią inne organizacje. No bo my możemy tylko patrzeć na własną pracę, na jej efekty i na to, że te efekty powodują, że chce się jeszcze więcej czy bardziej angażować w tą pracę.
Yy, pytaliście, czy możecie pić w trakcie nagrania. Ja piję cały czas drinka, wy widzę, że nic nie macie w ręku i tak się <laughs> martwię, że się, że się krępujecie.
Tak ostrożniej właśnie teraz.
Yy...
No, pamiętamy, słuchaj, wywiad sprzed kilku lat z tobą, gdzie trzeba było nas wynosić ze studia, więc tak jak
Pamiętam! Pamiętam, to była świetna rozmowa. Mówimy o jej perfekcyjnie zapraszana drinka oczywiście. Dobrze wspominam, dobrze wspominam i rzeczywiście byliście yy, uchachani.
Dokładnie.
Bardzo, nie tylko my, nie tylko my.
A to prawda, to prawda, żeby nie było, to prawda. Um, no dobrze, to a czy w takiej sytuacji mogę was zapytać, co zrobiłam, co zrobiłam?
Dorównałaś nam po prostu i tyle, no. Dorównałaś nam.
Ja zaczęłam wcześniej. E, co, a, bo mówicie też o swojej pracy. E, czy możecie powiedzieć, czym się zajmujecie na co dzień? Czy, czy to jest tajemnica, nie możemy zdradzić? Dlaczego to ma coś wspólnego z aktywizmem?
O, to Piotruś może się wypowiedzieć o tym.
No właśnie, no.
<laughs>
Tak, znaczy u mnie przygoda zaczęła się mniej więcej rok temu. Ja pracuję w, w biurze poselskim dla posłanki doktorki Sylwii Spurek i tam zajmuję się między innymi właśnie sferą chociażby praw człowieka, praw kobiet, praw osób L G B T plus.
Mhm. Właśnie, plus albo plus, wszystko jedno. E, no właśnie.
Plus. L G B T to plus.
A to prawda, tak dobrze mówisz, jak po angielsku, to po angielsku. E, no właśnie, to jest, to jest fajna praca, myślę sobie, taka, która pozwala mm, się realizować w, w, te, w, te, w te, tak bardzo, mm, bardzo wprost w takich tematach, ale też myślę sobie, że każdy w swojej pracy, cokolwiek by nie robił, nie robiła, ma trochę taką szansę bycia, tak, ja to nazywam aktywizmem dnia codziennego, czyli takiego działania na rzecz osób L G B T, nie z jakichś tam robienia wielkich kampanii, kurwa, czy tam wydawania tysięcy złotych na naklejki, tylko, bo naklejki są bardzo drogie, tylko, <laughs> tylko w inny sposób. Co o tym sądzicie? Czy rzeczywiście da się... No dobra, to Paweł, czy ty w swojej pracy jakoś... Czy, czy zarażasz wirusem homoseksualizmu?
No oczywiście, znaczy zarażam. <laughs> No wiadomo, jestem całkowicie wyautowany w pracy, więc to już się dużo robi, bo wszyscy mają zupełnie inne nastawienie, wszyscy oglądają filmiki stare właśnie, czy widzą zdjęcia i po prostu już to w jakiś sposób działa właśnie aktywistycznie, bo ci ludzie są inaczej uświadomieni, zaczynają inaczej właśnie spoglądać na pewne tematy, czytać y, artykuły w inny sposób, przeglądać internet w inny sposób i to już jest jakieś działanie aktywistyczne, kiedy po prostu każdy kolejny coming out jest dobrym działaniem aktywistycznym.
Jasne. Mhm. No właśnie. No właśnie, myślę, że to jest właśnie ważne i trzeba to podkreślać, bo my czasami o tym zapominamy, że takie, że, że badania zresztą wskazują, że osobiste poznanie geja, lesbijki najskuteczniej niweluje nienawiść i, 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 i alienację jakąś, poczucie alienacji wobec tych osób. E, więc...
No dziś chyba większym problemem jest tak naprawdę działalność aktywistyczna wielu polityków i polityczek prawicy przeciwko e, tak jakby wspomaganiu praw człowieka, no bo my może, moglibyśmy wykonywać swoją pracę tak jak przez ostatnie pięć lat e, i ona by przynosiła jakieś efekty, ale tak jakby kontrdziałalność powoduje, że my jesteśmy uznawani za ci, co drą mordy, za przeproszeniem, tak jak ostatnio e, dość często się o tym słyszy, tak?
Mm. No tak. Dobrze, no musimy, musimy drzeć mordy, bo kiedy nas zabijają na ulicach, to musimy drzeć mordy. E, to nie ma dyskusji.
Dokładnie tak. Znaczy, ja też e, nauczyłem się chociażby w swojej pracy, że są aspekty, e, w których nie ma miejsca na kompromisy i tego mnie też uczyła, e, nauczyła posłanka, że trzeba być w pewnych sprawach pryncypialny, że prawa człowieka to nie jest miejsce na szukanie kompromisu. Znaczy, no nie można powiedzieć, że dam ci połowę praw, żebyś był chociaż przez najbliższy rok w połowie zadowolony.
W połowie, w połowie zadowolony.
No, to, to, to jest absurd sam sobie po prostu.
Trudne słowa pryncypialne, później Charlotte wytłumaczy, co to znaczy. E, no bo wiadomo. E, no dobrze, słuchajcie, czyli tak, bo, bo tak powoli, powoli zmierzamy do końca tej rozmowy, ale czyli tak, rozumiem, że to nie jest tak, że całkowicie zakończyliście działalność vlogową, blogową, jeszcze coś tam się pokaże. Rozumiem, że jesteście zaangażowani w te obrzydliwe filmy Stonewall, gdzie o analu jest mowa i o tych wszystkich obrzydliwych rzeczach, gdzie kupa, jest dużo kupy przede wszystkim.
I Ordo Iuris nas ściga, więc tak.
Super. No i rozumiem też, że nadal siedzicie w Poznaniu i tam jakby robicie swoje, jeżeli chodzi o działalność.
Tak.
A kiedy, kiedy wpadniecie do nas do Warszawy? Bo dawno was nie było.
E, może za dwa lata, jak wyruszymy w podróż kamperem w Europie.
Kurwa, co? Za ile? Za dwa lata?
Tak, mamy w planach z Pawłem e, wyruszyć za dwa lata, na dwa lata kamperem w podróż po Europie e, i może wtedy.
Więc musicie wpaść, musicie wpaść do Goleniowa. <laughs>
Gdzie?
A będzie się gdzieś zatrzymać?
Do, go, do, gole, do Goleniowa mojego rodzinnego. Ja was zapraszam serdecznie, koniecznie. To jest świetny pomysł.
A wyjedziemy stamtąd szybko?
Yy, nie, wiecie co, wbrew pozorom tam się dzieje dużo rzeczy takich yy, dobrych.
Sprawy miasta.
Co prawda, no oczywiście to jest małe miasto, więc wiadomo, ale jednak jest tam taki teatr, który prowadzi, taki teatr alternatywny, który prowadzi, yy, yy, nie wiem czy wyautowany, ale no prowadzą tam osoby, które są yy, L G B T friendly przynajmniej, żeby nie powiedzieć, że wiadomo.
Mhm. Mhm.
Em,
Musisz tam załatwić jakąś misję na scenie, typu otwarcie spektaklu albo rolę, rolę główną.
luz. To, że tak powiem, z palcem w dupie bym powiedział, ale tak nie powiem, bo wiadomo, dzięki waszym filmikom, że tak się nie robi lewatywy.
O nie, nie, nie. Tylko chusteczki.
Dobrze, yy, chłopcy, słuchajcie, strasznie miło was usłyszeć, bo dawno się nie widzieliśmy, nie słyszeliśmy, więc yy, tym, tym bardziej mi miło was zobaczyć. Yy,
A wypatrywa- wypatrywałem cię we Wrocławiu i nie byłaś.
byłam, byłam, jak najbardziej, mam zdjęcia przecież nawet.
Nie, nie przypominam sobie.
Byłam, byłam, byłam jak najbardziej na Marszu Równości we Wrocławiu w tym roku. Stwierdziłam, że to jest jedyny taki marsz niestacjonarny, więc warto się wybrać i, i byliśmy ze znajomymi. Byłam, kurwa.
Na, ani, ani na marszu, ani w Hachu, ani w Coffee Planet.
A w Hachu mnie widzieli. Nie, w Hachu nie, bo ja byłam w Surowcu, przecież prowadziłam after.
Mm, a, no dobra, okej.
Ominęliście wspaniałe występy, żałujcie.
Okay.
E, no dobrze, natomiast tak, no po pierwsze dziękuję wam za poświęcony czas, po drugie mam nadzieję, że się niedługo zobaczymy, po trzecie e, w Poznaniu to ja będę we wtorek najbliższy e, na moim stand-upie Jej Perfekcyjność zaprasza do kościoła.
Nie ma. Gdzie?
Do kościoła?
Co?
Do kościoła zapraszam teraz, tak.
A gdzie to będzie taki stand-up?
W Hach Cafe, więc zapraszam was serdecznie o, o osiemnastej trzydzieści albo o dziewiętnastej, nie pamiętam, we wtorek.
To muszę poważnie porozmawiać w takim razie.
No wpadajcie koniecznie, to się zobaczymy na żywo, się wyściskamy, zarazimy się wszystkim, coś czym się da. To lubię.
<laughs> Słuchaj, bardzo, bardzo było mi Ciebie miło też usłyszeć. Dziękujemy też za zaproszenie. E, może tak jakby start przed kamerą e, u Ciebie wyzwoli w nas to, że ta lampa, która na nas mocno świeci i wygląda jak...
Ja widzę, że jesteście świetnie oświetleni, ja to widzę, kurwa. Żeby nie było, ja widzę, wam się...
No, jednak został ten vibe.
No, widzisz? Musiałem przynieść to z piwnicy, wyczyścić po zakurzenia.
Naprawdę?
<laughs>
Super, cieszę się, że się przydało w takiej sytuacji, słuchajcie, niech to będzie dla was motywacja. My czekamy na wasze kolejne nagrywki i oczywiście, i no i co, i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Trzymaj się bardzo, bardzo było Ciebie jeszcze raz miło usłyszeć i dziękuję bardzo. Pa.